Informacja dosłownie sprzed chwili. Polacy stworzyli unikatowe w skali światowej rozwiązanie antydronowe. Chodzi o firmę APS. A MON i MSW zamiast skorzystać z tych systemów, tworzy specjalnie takie warunki, aby z przetargu polską firmę wykluczyć, a wyłonić izraelską. Mamy polskie systemy opracowane przez Polaków w Polsce i sprawdzone w walce na Ukrainie, co wczoraj na konferencji w Polskiej Agencji Prasowej jasno pokazał właśnie gdyński APS. Jak można przeczytać w komunikacie, nasza firma pokazała materiały z realnego użycia swoich systemów na Ukrainie, śledzenie kilkudziesięciu celów, parametry lotów i przechwycenie przez przeciwdrona. I te kurwy z obecnego zarządu MON-u rozpisują przetarg na naszą nieistniejącą jeszcze obronę przeciwdronową tak, aby wpuścić zagraniczne firmy. Żeby nie rozwijać naszych polskich perełek, takich właśnie jak APS. I to w czasie, kiedy zaczynamy być w Polsce regularnie atakowani dronami. Także żebyście nie mieli złudzeń, gdzie te 43 miliardy Kosiniak wyda. Poza tym, nawet gdyby chciał, w co wątpię, to i tak patriotów, jakościowych myśliwców czy śmigłowców w Unii nie kupi, bo produkują je tylko Amerykanie. Są jakieś tam niby francuskie Rafale, ale przypominam, że ostatnio jak Indie użyły ich przeciwko Pakistanowi, to zacofany militarnie Pakistan w 48 godzin strącił takie 3. A F-35, F-22 czy nawet F-16 nie ma żadnych potwierdzonych do tej pory strąceń. Taka jest różnica. Powiem wam, że już mam tak serdecznie dość tego niedziałającego państwa, które jest państwem tylko teoretycznym, bo po prostu nie funkcjonuje. Tusk, Kosiniak i cała ta reszta wypierdalać. Pakujcie się i wypad. Mam gdzieś, jak zostanę za te słowa nazwany. Naprawdę przestało mnie to już obchodzić. Ja i całe młode pokolenie, które nie ogląda już telewizji, zapewniam was, mamy to gdzieś.